Co znalazłeś nam na zakończenie?
Znalazłem, że pewien klub futbolowy, kibice pewnego klubu futbolowego zostali ukarani w Niemczech za to, że wywiesili transparent „Są tylko dwie płcie”.
Za?
Klub został ukarany, czy no jakoś tak, jakieś konsekwencje wyciągnięto wobec nich, więc
A ile jest płci? Zdaniem tych, którzy karali, nie, tego już nie ma, tak?
na bieżąco nie wiedzieli. W danym momencie z 67 czy coś takiego. Na pewno.
Trzeba było ich poprosić, żeby wymienili.
Ale mnie tam nie było.
Wiem.
Mnie tam...
I bardzo z tego powodu cierpię. I tobie byłoby lżej.
Ja też cierpię, ale nie zapomnę nigdy, rozumiesz, zaskoczenia niemieckiego zachodnioberlińskiego pederasty o włosach srebrnych, jak rozumiesz, włosy Dziadka Mroza, który był ubrany w podkoszulkę i tak wyszedł z tego swojego Porsche i tak dostał z pięści w sam środek mordy, ale tak od razu bez przecinka.
Mhm. W tak zwany tamburyn.
To było coś pięknego. Nie zdążył nawet nic powiedzieć. Powiem wam, żałuję, że wtedy technika była na takim niskim poziomie, bo te sceny nagrane.
Mieli napis: jest wiele gatunków muzyki, ale są tylko dwie płcie.
A, dzięki.
Kara 18 tysięcy euro dla klubu.
Aha, dla klubu. Klubowi przywalili.
Tak, to kibice klubu wywiesili na trybunach taki transparent.
Super.